Które miasto jest stolicą Włoch? Mediolan. W jakim kraju znajduje się miasto Kair? W Egipcie. Które miasto jest znane jako Wielkie Jabłko? Nowy Jork. Które z poniższych miast jest stolicą Australii? Canberra. W którym kraju znajduje się miasto Buenos Aires? Argentyna. Stolicą Kanady jest Ottawa. Jakie jest największe miasto w Chinach pod względem liczby ludności? Szanghaj. W jakim kraju znajduje się miasto Nairobi? Kenia.